To, co miało być najszczęśliwszym dniem w rodzinie, radosne święto małego dziecka, zamieniło się w prawdziwy koszmar organizacyjny i wizerunkowy. Chrzest święty wnuka Zenka Martyniuka, małego Floriana, niestety nie poszedł zgodnie z planem, na jaki liczyli jego najbliżsi. Całe to doniosłe i rodzinne wydarzenie zostało brutalnie przyćmione przez międzynarodowy skandal, który wybuchł zaledwie kilkadziesiąt godzin wcześniej. Wszyscy goście, zamiast skupiać się na ceremonii, patrzyli tylko na jednego człowieka, a sceny, jakie rozegrały się w kościele, były prawdziwym szokiem, ale szokiem zupełnie innego rodzaju, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać po tym, co wydarzyło się na pokładzie samolotu. W centrum tego całego zamieszania, po raz kolejny, znalazł się nie kto inny, jak Daniel Martyniuk, który stał się obiektem kolejnego, tym razem wyjątkowo głośnego skandalu. Niektóre loty naprawdę pamięta się znacznie dłużej niż inne, zwłaszcza gdy na pokładzie rozegra się istny dramat z celebrytą w roli głównej. Tak właśnie było w przypadku rejsu z hiszpańskiej Malagi do Warszawy, gdzie zwykli pasażerowie stali się mimowolnymi świadkami narastającego napięcia i agresji, której źródłem był właśnie syn gwiazdora Disco Polo. Z relacji licznych uczestników tego feralnego lotu wynika, że Daniel Martyniuk miał być niespokojny i głośny już przed samym startem, a sytuacja zaczęła eskalować, gdy obsługa samolotu, widząc jego stan, odmówiła mu sprzedaży alkoholu. To właśnie ta odmowa miała sprawić, że sytuacja błyskawicznie wymknęła się spod jakiejkolwiek kontroli. Najlepszym dowodem na jego kompletny brak skruchy była późniejsza relacja jednej z czytelniczek Super Expressu, która natknęła się na niego niedługo po tym, jak opuścił areszt. Gdzie? Na tym samym lotnisku w Nicei, z którego został siłą wyprowadzony. Co robił? Kobieta przyłapała go na lotnisku w Nicei, pijącego piwo w barze. Ta szokująca sytuacja pokazała, że nawet tak głośna, upokarzająca interwencja międzynarodowych służb i perspektywa gigantycznych kar finansowych oraz prawnych w żaden sposób nie zmieniła ani jego publicznego zachowania, ani jego destrukcyjnego stylu życia. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego jego późniejsze zachowanie w kościele było tak niebywałe, musimy cofnąć się jeszcze dalej i przeanalizować kontekst historyczny. Rodzina Martyniuków przez lata wypracowała sobie bardzo specyficzny schemat reagowania na liczne i coraz poważniejsze problemy Daniela, absolutnie zawsze stać murem za synem i tłumaczyć go w mediach, nawet w obliczu najcięższych zarzutów i najbardziej kompromitujących dowodów. Pamiętamy przecież, jak matka, Danuta, potrafiła publicznie i z bólem mówić o jego problemach z narkotykami, próbując tym wzbudzić współczucie. Pamiętamy, jak ojciec, Zenek, w akcie desperacji organizował mu bezpieczny azyl i próbę nowego startu w odległej Hiszpanii. Niestety, jak brutalnie pokazał czas i jak czytamy w materiale źródłowym, żadna z tych interwencji nie zakończyła ciągnącej się sagi kłopotów trzydziestosześciolatka.
Historia pokazała, że nawet po przymusowym odsunięciu od oficjalnego showbiznesu, Daniel Martyniuk wciąż potrafił generować gigantyczne zamieszanie, przenosząc po prostu swoje awantury i frustracje do sieci. To właśnie w mediach społecznościowych, w serii publicznych, wulgarnych wpisów, zalał falą krytyki matkę swojego syna, Faustynę, ogłaszając przy okazji koniec ich małżeństwa. Te publiczne wulgaryzmy i ataki na kobietę, która dała mu dziecko, stały się dla niego nowym, niepokojącym standardem komunikacji ze światem. Międzynarodowa afera z przymusowym lądowaniem w N I C I to po prostu kolejny, tym razem wyjątkowo głośny i kosztowny, rozdział tej niekończącej się historii. I właśnie w tym momencie, gdy wydawało się, że schemat znów się powtórzy, że Zenek i Danuta zaczną publicznie przepraszać i tłumaczyć syna, stało się coś absolutnie niespodziewanego. Martyniukowie milczą. Ich nagła, kompletna cisza, po tylu latach publicznego bronienia syna za wszelką cenę, jest, jak słusznie zauważono, niemal głośniejsza niż sam skandal. Ta cisza prowokuje lawinę domysłów. Czy tym razem strategia rodziny się zmieniła? Czy może rodzice po prostu stracili już resztki nadziei na jakąkolwiek poprawę? Na ten szokujący brak reakcji natychmiast zareagował nawet inny, znany gwiazdor, który publicznie zapytał małżeństwo Martyniuków, czy właśnie w tym miejscu, w tym uporczywym milczeniu i braku stanowczości, nie popełnili największego błędu wychowawczego. Ich obecne stanowisko, a właściwie jego kompletny brak, rzuca teraz zupełnie nowy, niepokojący cień na całą rodzinę i na samego Daniela. I to wszystko prowadzi nas do punktu kulminacyjnego, do niedzielnej uroczystości w Białymstoku. Chrzest Floriana, ukochanego wnuka Zenka Martyniuka, miał być wydarzeniem, na które senior rodu długo czekał, o czym sam opowiadał podekscytowany w rozmowie z Glam Press. To miało być ich święto. Organizacją całej uroczystości w Białymstoku zajęła się matka chłopca, Faustyna, która, jak zapewniał król Disco Polo, wspaniale sobie radzi, dbając o to, by wszystko wypadło idealnie, a przede wszystkim bez zbędnego medialnego zgiełku i kolejnego skandalu. Szybko okazało się jednak, że o jakimkolwiek spokoju można było tylko pomarzyć, bo w tle majstrowała już gigantyczna sprawa obecności samego ojca chrzczonego. Okazało się, że Daniel Martyniuk, który spędził ostatnie miesiące w Hiszpanii, prawdopodobnie na azylu zorganizowanym przez ojca, początkowo wcale nie zamierzał przylatywać na uroczystość własnego syna. To jest kolejny szokujący detal. Ostatecznie jednak, w ostatniej chwili, zmienił zdanie i wsiadł do feralnego samolotu z Malagi do Warszawy. Jak się później okazało, ten jeden lot miał odcisnąć swoje mroczne piętno na całej rodzinnej uroczystości. I tu właśnie następuje prawdziwy twist i sekret, którego nikt się nie spodziewał. Daniel Martyniuk, już po całej tej skandalicznej eskapadzie, ostatecznie dotarł do Białegostoku.
Jego pojawienie się w kościele w niedzielę dwudziestego szóstego października, w dniu chrztu syna Floriana, z pewnością przyćmiło radosną atmosferę, goście i rodzina musieli być spięci jak struny, oczekując na najgorsze. I stało się coś, co jest największym szokiem w tej historii. Na szczęście wygląda na to, że Martyniuk nie zamierzał wywoływać kolejnej burdy w tak ważnym dla swojej rodziny dniu. Podsumowując, radosne święto chrztu małego Floriana zostało bezpowrotnie naznaczone przez skandal ojca. Ale sceny, które rozegrały się w kościele, były szokujące właśnie przez swój spokój. Zobaczyliśmy człowieka ponurego, posłusznego i spokojnego, obrazek tak różny od agresywnej bestii z pokładu samolotu, że aż trudny do uwierzenia. Pozostaje więc kluczowe pytanie, które zadaje autor źródłowego tekstu, a my je powtarzamy, kierując je do państwa. Myślicie, że zaczyna do niego docierać rozmiar kłopotów, w jakich się znalazł? Czy ten ponury, posłuszny obrazek z chrztu to tylko chwilowa poza wymuszona przez rodzinę, czy może pierwszy, malutki zwiastun jakiejkolwiek refleksji? Czy po tym, jak został przyłapany na piciu piwa tuż po wyjściu z aresztu, wierzycie jeszcze w jakąkolwiek jego przemianę? Czekamy na Państwa opinie w komentarzach.